Cześć, witajcie, moi drodzy. Dzisiaj z trasy. Ja z rana wstałem, renówka zapięta pod przyczepę. Kawałeczek drogi wybrałem się po piasek. Przyczepa, szóstka IFA. Na razie tak, tutaj najgorszy problem jest taki, że opony są pojedyncze. Żeby to była ósemka, to by troszkę tam więcej nabrał piasku. A tutaj piasek ma swoją wagę i jednak te opony poposiadały i to tak dosyć konkretnie. Wiadomo, że to tam wielopłócienne opony, nie byle jakie, no ale sama masa robi swoje. Tak jakby były bliźniaki, to czy tam od tira opony by było znacznie lepiej. Ale to co tego, to sobie dowiozę renówka, a sobie spokojnie daję z tym radę. A piasek, powiem wam, na odwodnienie. No trochę robię sam, nawet dosyć sporo robię sam, chodzi o odwodnienie wokół budynku, wokół domu. Powiem wam, z ręką już jest w miarę okej. Siniak jeszcze wyłazi, jeszcze widać, że tamta ręka już jest nie taka, jak powinna być. Zobaczymy. No na razie tutaj mówię, obciążenia wszelkie jakieś tam statyczne na palce, czy coś w razie czego złapać mogę, także raczej chyba nic nie jest popękane. Boli to boli, ale wiadomo, robić coś trzeba. Tutaj jeszcze mówię, jeszcze co tam z pracy, buraka do wykopania, sprzęt pokonserwowany, jeszcze wczoraj trochę tam z ojcem wkładaliśmy na rozrzutnik przewracarki obydwie, karuselową i pasówkę. A tak to mówię, tutaj siedzę już w domu, żeby robić w domu, w środku. To odwodnienie, wiadomo, jako mi samemu to troszkę zajmie do roboty, ale jakoś pomału sobie tam dłubię przy tym, jakby nie było. Także na chwilę bieżąco tak to wygląda wszystko, także ja sobie wracam na spokojnie do domu. Materiały oczywiście będą. Dobra, trzymajcie się, cześć.